Nie jest to żadną tajemnicą, że grając w G T A sterujemy zazwyczaj totalnymi bandziorami, którzy na pierwszy rzut oka totalnie pozbawieni są kręgosłupa moralnego, a obowiązujące prawa mają w głębokim poważaniu. Oczywiście ciężko, żeby było inaczej, no w końcu o to w serii G T A chodzi, aby przedstawić realia życia poza systemem. Dziwne by więc było, gdybyśmy nagle dostali protagonistę, który to podczas fabuły przestrzega prawa i chodzi na ósmą rano do roboty, wykonując zawód na przykład przedstawiciela handlowego. No nie ma takiej opcji. Niemniej pospekulować można. Dlatego dzisiaj spojrzymy sobie na cechy głównych bohaterów serii G T A. Przyjrzymy się temu, w czym są dobrzy, jakie mają umiejętności, kwalifikacje, no i finalnie postaramy się ustalić, jaki zawód mogliby wykonywać, gdyby nie zeszli na przestępcze tory. No wiecie, zrobimy z siebie takich trochę doradców zawodowych. Oczywiście liczę na wasze komentarze, no bo jest to rodzaj filmu z kategorii ile osób, tyle opinii. Zaczniemy od Niko, czyli bałkańskiego psychopaty, który to, jakby nie patrzeć, podczas wydarzeń w G T A cztery chciał wyjść na prostą i przestać robić dla gangsterów. Niko serio chciał przestać zabijać, kraść i krzywdzić, ale z uwagi na średnio ku temu sprzyjające okoliczności, no to raczej miernie mu to wychodziło. W takim razie co Niko mógł robić? Jaki zawód by do niego pasował? Facet był naprawdę mądry, spostrzegawczy i tak dalej. To może informatyka.
Listen, man, you should try going online.
Ugh, I know how to go on the line. I just haven't done it here.
Of course. Technophobe, Luddite.
No dobra, w tym zawodzie Niko sukcesu to by raczej nie odniósł. Okej, zgadzam się. Osobiście uważam, że w przypadku Niko warto by było iść w coś niekonwencjonalnego. Widziałbym otóż Niko w roli stand-upera i mówię to całkiem serio. I tak wiem, że to w teorii w ogóle nie pasuje. G T A cztery jest ponure, a Niko to smutny gość przepełniony złością. I fakt, nie jest on gościem, który swoim sposobem bycia powoduje uśmiech na twarzy, no umówmy się. Jednak gdy dostrzeże on odpowiednią okazję, to często udaje mu się skleić naprawdę super żarcik. Niko to nie Gracie.
So anyway, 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 Sharon, I think I'm gonna sell my car. Oh my God, that is so funny!
Wait, what's so funny about that?
Absolutely nothing.
What the fuck?
Niko serio potrafi w specyficzny, zabawny sposób opisywać i komentować to, co dzieje się dookoła niego. Najlepiej oczywiście wychodzi mu to w przypadku jego durnego kuzyna.
Koji je stereotyp?
Brucey! Have you met my cousin, Niko? This is Brucey. We met online.
Oh, love me dot net?
Nie wiem jak wy, ale ja mam tak, że jak ktoś opowiada dowcip i śmieje się z niego głośniej niż słuchający, no to średnio to wygląda. Niko zaś z kolei często potrafi zamaskować fakt, że w ogóle żartuje. A to powoduje, że dowcip staje się jeszcze lepszy. Jest to ważna cecha stand-uperów No wiecie, z tym swoim podejrzanym uśmieszkiem na gębie opowiadają żart, wszyscy się śmieją, a oni jak gdyby nigdy nic przechodzą do kolejnej historii. Niko ze swoją ironiczną osobowością wpasowuje się w te kanony jak ulał. Kolejnym niezłym argumentem jest to, że Niko jest dobry w dramatyzowaniu. Świetnie radzi sobie z hiperbolizowaniem sytuacji. No spójrzmy sobie raz jeszcze chociażby na ten moment.
He cannot go much further. We must reach Pegorino soon.
At least we're seeing some of Alderney. I don't normally come this side of the West River.
Seeing Roman. No come on this ground neither and thing. It's a different city from the rest of Liberty. True?
I am not taking you on some tourist sightseeing tour. We're chasing a scumbag back to his boss. Then we're going to make that shithead pay for what he did to Kate. Understand?
Dramatyzowanie oraz koloryzowanie sytuacji to również to, z czego stand-uperzy są po prostu doskonale znani. Niko często potrafi swoją wypowiedzią przedstawić to wszystko tak, jakby to była jakaś uroczysta ceremonia. Tak górnolotnie i poetycko skleja te swoje wypowiedzi, mając do tego specyficzny uroczysty ton, a to wszystko mimo iż sytuacja tego w ogóle nie wymaga.
Me from my sources that Pegorino, he might be hiding in the north of Alderney somewhere.
Okay, we're making some progress then. We will keep on this guy, and hopefully he won't fucking kill us or crash before he leads us to Pegorino. I'm about ready to see that particular moron.
Yeah, uh, me too.
Dajcie znaka, czy to kupujecie, czy jednak tego Niko średnio w takim fachu widzicie. Z kolei jeżeli chodzi o te mniej wyszukane zawody, które łatwo Niko przypisać, to na pewno byłoby to zostanie kierowcą taksówki dla swojego kuzyna, co w sumie to nawet Niko robi podczas fabuły gry w misjach pobocznych u Romka.
Hey, Roman, you want me to drive anyone anywhere?
Niko, you're a good cousin. I was hoping that you would start to help me. Come collect the car from the depot. Okay, go over to Cerveza Heights to pick up the fare. They're going to Bolivar.
Poza tym patrząc na to, że Niko był osobą moralną, a przynajmniej chciał taką osobą być i na taką osobę zawsze się kreował, no to prace typu policja, straż pożarna, ochrona czy jakaś tam straż graniczna byłyby z pewnością w jego zasięgu. Warto zwrócić uwagę na umiejętności bojowe Niko oraz doświadczenia, które nabył w wojsku. Te kompetencje idealnie nadałyby się na przykład w jakiejś tam agencji rządowej, czy może w jakiejś jednostce specjalnej. Nie dziwne, że kontakt z United Liberty Paper zwerbował Niko w swoje szeregi, będąc po prostu pod wrażeniem jego zdolności operacyjnych, no i wykorzystał Niko, aby ten załatwił kilka rzeczy dla agencji.
Hold on. You mean to say you're going to let us off just like that? Nothing now go on?
Well, my employers need the help of a guy like Niko.
Jeszcze inną opcją byłoby odłożenie pieniędzy i otworzenie karczmy, o której Roman opowiada w misji Roman's Sorrow.
I was thinking about getting out of the cab <laughs> business. Last night I had a dream.
Really?
Yes. You and I had a place of our own.
A place where people come to eat and relax. Classy place. None of this fast food diner bullshit. We own a real restaurant. Tavern is a place of distinction, you know?
Dalej Trevor, któremu wyjątkowo ciężko przypisać życie jakiegoś statystycznego szarego Johnsona żyjącego na prowincji. Trevor kochał swoje pozasystemowe życie. Czuł się w nim niczym ryba w wodzie. Uwielbiał rabować banki i zabijać. No to jego hobby było normalnie. Jednakże Trevor nie od zawsze był złodziejem i profesjonalnym zabijaką. Próbował on kiedyś swych sił jako pilot wojskowy. Jak się jednak pewnie domyślacie, został wywalony, gdyż wojskowa psycholożka uznała, że ten gość to niepoczytalny szaleniec i że nie można takiej osobie powierzać poważnych misji. No cóż, miała baba nosa. Sam Trevor wspomina, że zapisał się jako pilot wojskowy tylko w nadziei, że kiedyś przyjdzie mu bombardować wioski i zrzucać bomby nuklearne. Jednakże myślę, że jest miejsce na świecie, w którym Trevor z niepoczytalnego, ześwirowanego i emocjonalnie niestabilnego psychopaty zmieniłby się w potulnego baranka, który bez przerwy chciałby robić dobrze wszystkim dookoła. I nie, nie w ten sposób, o którym myślicie, a w przypadku Trevora trzeba to podkreślić. Otóż patrząc na to, jak ten dobrze wypowiada się o swojej mamie, mimo iż ta traktowała go jeszcze gorzej niż matka Toniego traktowała swojego syna, do tego cały czas zostawiając swoje dziecko na długie okresy czasu. Patrząc na to, jak wiele emocji wywoływała w Trevorze Patricia, czyli żona Madrazo, oraz patrząc na to, jakie Trevor miał podejście do takiej ciotki Franklina, czy też takiej Marianne, a także dorzucając do tego to,
Love ain't a test of standard. It ain't an exam, nigga. Love don't know about age. Ain't that right, T?
Absolutely. Personally, I find women my age are too immature to really get me.
You too? My man.
I've always found that. Ever since I was abandoned.
można spokojnie wnioskować, że Trevor miał jakąś taką podejrzaną słabość do starszych kobiet. Także pewnie już się domyślacie, co mi po głowie chodzi. Jeżeli nie, to powiem to teraz wprost. Otóż ja wrzuciłbym Trevora do domu spokojnej starości, oczywiście najlepiej takiego, który przyjmuje jedynie kobiety. Ten gość po prostu kocha emerytki i uważam, że spełniłby się w tej roli idealnie. Patrząc na jego historię z Patricią, to moim zdaniem istnieje nawet szansa, że Trevor przestałby popuszczać na widok Banku Rezerw Federalnych. Tak, wiem, daleko idąca teoria, ale serio tak uważam. W dodatku Trevor narzekał, że każdy, kogo kocha, go zostawia i nikt nie okazuje mu uczuć. A w takim domu spokojnej starości, no to ja myślę, że serio zbudowałby on świetne relacje z tymi wszystkimi babciami, co nawet może i uciszyłoby tę jego osobowość totalnego wariata. Oprócz tego Trevor miał coś takiego, o czym zaraz powiem, co łatwo zauważyć, gdy przesłucha się jego rozmowy z innymi bohaterami podczas hangoutów. Mowa tu o tym, że miał on taką silną potrzebę bycia czyimś mentorem.
nauczycielem, przewodnikiem przez życie. Co chwilę powtarzał Franklinowi, jak i Jimmy'emu, że ci powinni brać z niego przykład, że on jest zajebistym autorytetem i zrobi z nich ludzi. Do tego sam przyznaje, że zazdrości Michaelowi tego, że ten ma dzieci, czując się tym samym niesprawiedliwie potraktowanym przez świat. Trevor narzeka, że przez to, jak przez świat został potraktowany, marnuje się jego potencjał bycia świetnym ojcem. To by swoją drogą również świetnie wyjaśniało, czemu ten tak często wypomina Michaelowi, jakim on to beznadziejnym ojcem nie jest i że wychował swoje dzieci na dwie chodzące porażki. Tym wszystkim zmierzam do tego, że patrząc na to, jak Trevor próbował wszystkich dookoła pouczać i wychowywać, począwszy od Michaela aż po Rona czy Wade'a, widać, że Trevor jak nikt inny spełniłby się w roli jakiegoś lifestyle'owego coacha. Co więcej, to patrząc na to, jak bardzo spaczony był na punkcie kłamców, to istnieje spora szansa, że nie robiłby swoich podopiecznych w balona. No wiecie, na przykład nie dawałby rad, żeby wstawać o piątej rano, samemu jednocześnie drzemiąc do drugiej po południu i tym podobne. Powiedzenie szewc bez butów chodzi, mam wrażenie, że w przypadku Trevora by się po prostu nie sprawdziło. Jedyne, czego się boję, to biorąc pod uwagę to, jaki lifestyle prowadzi Trevor, to że no pozamieniałby ludzi w niepohamowanych wariatów. W konsekwencji czego Los Santos stałoby się jakimś, nie wiem, polem bitwy anarchistów może. Ale okej, no może przesadzam. Poza tym Trevor także wspomina, że bardzo chciałby być artystą, piosenkarzem, malarzem czy jakimś tam raperem. To wszystko po to, aby móc w swych dziełach propagować swój przekaz do świata. I tu nawet powiem wam, że wbrew pozorom nie brzmi to jakoś dziwnie w jego przypadku. W końcu artyści to w sporej części dosyć specyficzni ludzie, którzy swoją sztuką przekazują coś zupełnie nowego. Często coś szokującego czy kontrowersyjnego. To, że w te kanony Trevor wpasowuje się niczym ulał, wie chyba każdy. No i na koniec jeszcze parę tematycznych ciekawostek. Trevor kiedyś próbował swych sił w hokeju. Jego kariera jednakże szybko się skończyła, gdyż, no zgadnijcie, nie dość, że ten raczej słabo działał w zespole, to pewnego razu wsadził swemu trenerowi kija hokejowego w dupę, co pewnie jak się domyślacie totalnie przekreśliło jego szanse na zostanie zawodowcem. Trevor także próbował swych sił w breakdancingu, ale z tego co mówi, to średnio mu to wychodziło. A, no i raz w rozmowie z Jimmym stwierdza, że chciałby rozszerzyć swój biznes, otwierając fabrykę parówek z ludzkiego mięsa. No cóż, pomysł nietuzinkowy, ale no zbytnio legalne by to raczej nie było, więc parówkarnia Trevora niestety także finalnie odpada. Z Tommym Vercettim sprawa jest dosyć prosta. Otóż, jak się dowiadujemy z wątku drukarskiego, ojciec Tomiego najprawdopodobniej był właścicielem drukarni.
Yeah, my old man used to work on these. I used to spend the evenings with him cleaning the rollers. I was gonna follow him in his trade, but I lived a different life.
Nie wiemy tego na sto procent i być może ojciec Tomiego był jedynie pracownikiem, ale skoro angażował swojego syna do pomocy poza godzinami, no to raczej wskazuje to na to, że był to jego biznes. Tak czy siak, no właśnie, Tommy za młodego pomagał swojemu starszemu w czyszczeniu rolek w maszynach do drukowania. No i sam mówi, że jego pierwotnym planem na życie było zajęcie się rzemiosłem ojca. Tak więc Tommy, zakładając, że nie zacząłby pracować dla mafii Forelli, to zapewne najzwyczajniej przejąłby drukarnię po ojcu i w ten sposób zarabiał na życie. Ja osobiście myślę, że szłoby to mu całkiem nieźle. Znając charakter Tomiego, szybko starałby się rozwinąć swój biznes. Do tego Tommy w samej grze pokazał, że ma nieprzeciętne umiejętności zarządzania przedsiębiorstwem, więc zapewne rozwój firmy dobrze by mu szedł. Tommy to urodzony przywódca. Czy to biznes drukarski, czy jakiś inny, ten świetnie po prostu w byciu przedsiębiorcą moim zdaniem by się odnalazł. To, że jego firma odniosłaby duży sukces, jest też moim zdaniem pewne, chociażby dlatego, że Tommy z łatwością nawiązywał wartościowe kontakty. Wnosił do tych relacji wartość, przez co inne osoby też chciały z nim długoterminowo współpracować. Świetny przykład to oczywiście Avery Carrington, ale też pułkownik Cortez. Tym wszystkim zmierzam do tego, że Tommy wiedział, jakich osób będzie potrzebował do budowania biznesu i umiał zarządzać ich umiejętnościami. To właśnie takie osoby osiągają sukces. Osoby, które zatrudniają lepszych od siebie w dziedzinach, w których firma potrzebuje największego rozwoju. No wiecie, żeby zdobyć szczyt. To wszystko powoduje, że Tomiego ja osobiście widzę tylko i wyłącznie jako przedsiębiorcę. Gość jest do tego stworzony. Ma pod to papiery i do tego jego charakter nieustannie ciągnie go do bycia przywódcą. Carl Johnson z kolei no to absolutnie nie nadawałby się do zostania przedsiębiorcą. Zbyt bardzo brakowało mu do tego inicjatywy. Okej, czasem pod wpływem emocji albo jakiejś tam weny z nieba podjął jakieś działania. Czasami były to działania zupełnie z czapy, które paradoksalnie następnie okazały się być dla niego bardzo korzystne. Nie zmienia to jednak faktu, że przez większość czasu C J był raczej gościem, który owszem był zdolny, ale który potrzebowałby kogoś, kto powiedziałby mu, co ma robić i jak odpowiednio wykorzystać surowiec, który posiada. Dlatego tak ważną postacią w życiu C J'a był Woozie, który bardzo często wskazywał mu właściwą drogę. Poza tym to właśnie przez osoby trzecie biznes C J'a w postaci garażu w San Fierro osiągnął sukces. C J owszem wykonywał ciężkie zadania, lecz mózgiem operacji była Kendl. Był też Cesar, który świetnie znał się na autach, no i był Truth, który skleił C J-owi całą ekipę. I też, żeby nie było, C J był kreatywny, ale miał za to problem z weryfikacją swoich pomysłów. Owszem, czasami udawało mu się wymyślić jakiś fajny plan, jak na przykład u Wooziego, kiedy to wymyślił, jak tu przetransportować pana Ranfali w bezpieczny sposób. Albo na przykład to, jak skutecznie zinfiltrować i rozwalić syndykat Loco. C J ogarnął też rozplanowanie napadu na kasyno Caligula.
Now, I know you blind, man, but you gotta see this.
Jednak czasem jego kreatywność była totalnie absurdalna i nieprzemyślana. I widzieliśmy to świetnie chociażby podczas akcji z Toytojem, gdzie C J wykroił całą budowę, bo ktoś tam sobie krzyknął, że jego siostra to fajna dupcia. Także C J w mojej opinii nadawałby się w zasadzie do wielu rzeczy, z tym, że musiałby spotkać kogoś, kto pokazałby mu palcem co i jak. Z uwagi właśnie na to oraz dokładając do tego inne rzeczy jak to, że C J potrafił się przystosować, no to uważam, że ten świetnie odnalazłby się w byciu jakimś tam asystentem, doradcą, ochroniarzem, czy na przykład tym mniej wpływowym partnerem. Michael De Santa. W zasadzie to ten już podczas wydarzeń w G T A pięć ogarnął sobie w miarę legalną alternatywę zawodową w postaci współpracy z Solomonem Richardsem oraz grania roli producenta wykonawczego filmu pod tytułem Meltdown. Jednakże no tamto Michael raczej zajmuje się tą brudną sferą biznesu, tak naprawdę nie mając żadnego wpływu na scenariusz filmu ani inne rzeczy związane z jego produkcją. Michael bardziej robił rzeczy typu zabijanie konkurencyjnych agentów czy zastraszanie aktorów, aby ci nie marudzili, że mała wypłata. W skrócie mówiąc, mało legalne. Aczkolwiek w naszym świecie legitnych protagonistów Michael, biorąc pod uwagę jego zafiksowanie na punkcie filmów, na pewno mógłby spróbować swoich sił jako scenarzysta, reżyser czy na przykład aktor. Co zresztą świetnie się pokrywa z jego osobowością i tym, czego nauczyło go życie. No wiecie, w końcu trzeba być niezłym aktorem, żeby ukrywać okrutną prawdę przed Franklinem czy Trevorem i to przez tak długi czas. Także branża filmowa to moim zdaniem zdecydowanie coś dla niego. Co więcej, to jego umiejętność nawijania makaronu na uszy oraz umiejętność, nazwijmy to spod szyldu, liczę się ja i wszystkich dookoła mam w dupie, idealnie sprawdziłaby się w roli jakiegoś sprzedawcy, którego jedynym celem jest to, żeby, no wiecie, nawciskać klientowi jak najwięcej badziewia za jak największe pieniądze. Michael najlepiej moim zdaniem nadawałby się do jakiejś skamerskiej firmy, która sprzedaje jakiś lipny produkt. Ja to w ogóle widzę Michaela w roli takiego wilka z Wall Street. Idealnie mi to do niego pasuje. Coś wam puszczę i dajcie mi znać, czy to pasuje do Michaela, czy nie, bo dla mnie pasuje idealnie. Po prostu widzę to oczami wyobraźni, jak właśnie Michael jako makler giełdowy opierdala bezpardonowo swojemu klientowi jakieś akcje śmieciowej spółki.
Hello, John. How you doing today? You mailed in my company a postcard a few weeks back requesting information on penny stocks that had huge upside potential. Name of the company, Aerotine International. It is a cutting-edge, high-tech firm out of the Midwest awaiting imminent patent approval on a next generation of radar detectors that have both huge military and civilian applications. Now,
Co ciekawe, Michael również w młodości był nie najgorszy w jakąś dyscyplinę sportową. Prawdopodobnie był to futbol amerykański. Jednak kontuzja oraz zbyt duży temperament wykluczyły go z kontynuowania tej ścieżki kariery.
So I trained.
You were good?
Yeah, front page of the local paper, you know, guys stopping me in the street. Yeah, I was good. High school good.
So what happened?
Injury, Temper issues, all that shit. That wasn't for me, I guess.
Franklin Clinton. Franklin no nie miał edukacji. Wywalono go ze szkoły, gdyż ten pobił nauczyciela. Od młodego wieku jego jedynym fachem było szczelanie się na osiedlu z wrogimi gangusami oraz opychanie siuwaksiku na dzielni ze swym ziomkiem Lamarem. No jak się domyślacie, raczej takie doświadczenie do C V średnio się nadaje. Dodatkowo to jego brak edukacji momentami aż kuje w oczy, zwłaszcza gdy czasem ktoś zarzuci do niego jakąś nieco bardziej wyrafinowaną frazę.
It's good to see you, T.
And you. And old stick in the mud Franklin.
Man, I don't know what the fuck that means, but fuck you.
Oczywiście absolutnie nie świadczy to o tym, że do niczego się on nie nadaje, czy coś w tym stylu. Absolutnie nie. Po prostu no raczej potencjalną możliwość zostania profesorem fizyki kwantowej w jego przypadku należy wykluczyć. To, co też można z tego wywnioskować, to że Franklin mógłby mieć problem w obraniu jakiejś tam konkretnej ścieżki kariery. Wiele wskazuje na to, że w jego przypadku mogłoby się to skończyć tym, że ten raczej pracowałby tam, gdzie by go los rzucił. Często zapewne łapiąc wiele negatywnych doświadczeń, tak jak przy robocie z Simeonem. W dodatku Franklin urodził się na ulicy, wśród gangsterów, w rodzinie, którą ledwo można nazwać rodziną. Swojego ojca nigdy nie znał, a z tego co słyszał, to ten lał jego matkę, która w sumie to i też lepsza nie była, no bo była uzależniona od narkotyków bardziej niż Kubuś Puchatek od baryłki miodku. Zmierzam tym wszystkim do tego, że chłop miał serio ciężki start. To jak traktowany był przez pracodawców, świetnie podsumowuje Simeon w jednej z cutscenek.
Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
What?
Jednak będąc nieco bardziej pozytywnym, to Franklin mógłby zaczepić się o swoje ponadprzeciętne umiejętności prowadzenia pojazdów. Schumacherem może i by nie został, ale rola zawodowego kierowcy to coś zdecydowanie dla niego. Alternatywnie mógłby on zostać osobą, która zabiera ludzi, którzy sami nie są świetnymi kierowcami, na takie jakieś hardkorowe jazdy w szybkich furach na torze, co by ci mogli posmakować adrenaliny, która pojawia się przy takiej aktywności. Jest nawet taki kanał swoją drogą jak Misza Szarudin, Karudin, Szorudin, kurde, szczerze mówiąc nie wiem, jak się to czyta. W każdym razie gość wozi ludzi po torze, no i jest też chyba tam instruktorem jazdy, czy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że to jest to coś, w czym Franklin bardzo dobrze by się sprawdził. Luis Lopez. Tutaj w zasadzie większego kombinowania nie będzie, bowiem środowisko, w którym znalazł się Luis w samej balladzie, jest dla niego po prostu skrojone idealnie. Na spokojnie widzę go jako jakiegoś menedżera klubu, w którym notabene zostałby, gdyby zdecydował się pod koniec fabuły ballady na współpracę z Rocco. Luis mógłby też być szefem ochrony, czy po prostu ochroniarzem, czyli wykonywać zawody, którymi tak właściwie to trudnił się w samej grze. Poza tym widzę Luisa w roli bramkarza jakiegoś klubu, w sensie nie takiego, który zastąpi Wojtka Szczęsnego w Barcelonie. No wiecie, gościa, który stoi na wejściu do klubu, pilnuje, by nikt nie przemycał jakiejś tam broni, czy sprawdza to, czy ludzie, którzy wchodzą, przestrzegają dress code'u, jeżeli oczywiście takowy był ustalony. No i plus oczywiście wiadomo, jak tam dzieje się jakaś awantura, to robi z tym porządek. To ostatnie to w sumie też bardzo podobne do pobocznej aktywności, którą można było Luisem wykonywać w grze. Luis też prawdopodobnie świetnie odnalazłby się jako zawodowiec w sportach walki. Z jednej rozmowy Luisa z Bulgarinem, czy też z misji Mama's Boy, można dowiedzieć się, że ten w przeszłości brał udział w nielegalnych walkach i że ponoć był w tym całkiem niezły. Więc w sumie niegłupie byłoby w jego przypadku zostanie profesjonalnym fighterem, co zresztą nawet nie wiem, czy pamiętacie, ale proponował mu Ray Bulgarin. No i na koniec też warto wspomnieć o tym, że Luis kiedyś najprawdopodobniej był w wojsku, co łatwo wywnioskować z obrazka, który wisi na jednej ze ścian jego mieszkania. Zmierzam do tego, że to też mogłaby być jakaś tam opcja dla niego, gdyby na przykład te wcześniejsze z jakiegoś powodu odrzucił. Johnny'ego Klebitza z dodatku The Lost and Damned jakoś tak ciężko mi sobie wyobrazić w jakiejś legitnej robocie. Niemniej patrząc na to, że ten znajduje się w klubie motocyklowym, to nie byłoby chyba szalonym założyć, że wie całkiem sporo o motoryzacji, zwłaszcza w obszarze jednośladów. W końcu motocykl Hexer, jakim poruszamy się w Tladzie, jest maszyną, którą to Johnny jakoś tam unikalnie sobie podrasował według własnego uznania. Jego wiedza w tym temacie, a także pasja i miłość do jednośladów powoduje, a przynajmniej według mnie, że ciężko sobie legalną wersję Johnny'ego wyobrazić w innym zawodzie niż no jakiś tam mechanik motocyklowy. No i też oczywistą sprawą jest to, że nie tylko zna on się na motocyklach, co także dobrze mu idzie ich prowadzenie, co z kolei udowadnia w grze, wygrywając sporo wyścigów organizowanych przez fanatyków motocykli w Liberty City. Zmierzam do tego, że może gdyby Johnny jakimś cudem polubił motocykle wyścigowe, no to mógłby zostać drugim Valentino Rossi. W sumie kto wie. Na koniec, jako ciekawostkę, warto także wspomnieć o pewnej linijce dialogowej, którą Johnny wypowiada podczas misji off-road dla kongresmena Stubbsa.
Mom always told me I'd be a bus driver.
No i co, myślicie, że Johnny miałby predyspozycję jako kierowca autobusu? Niezależnie od tego, co uważacie, dajcie znaka w komentarzu. Jeżeli chodzi o Wiktora Vance'a, to nie sposób nie podać wojska jako tej głównej ścieżki kariery. W końcu właśnie taką ten sam wybrał i taką prowadzi na początku gry. Jest to tak w ogóle jedyny protagonista, który w momencie startu fabuły gry nie ma żadnej przeszłości kryminalnej. Powiedziałbym co więcej, że Vic do wojska pasuje jak ulał. Zdyscyplinowany, ciężko pracujący, porządny, potrafiący słuchać poleceń, staranny, no i z nie najgorszymi umiejętnościami bojowymi. Mało tego, według mnie Vic w wojsku mógłby zajść naprawdę wysoko, bo oprócz tego wszystkiego, co wymienione zostało wcześniej, no i co też pokazała późniejsza fabuła Vice City Stories, miał on także naprawdę niezłe umiejętności przywódcze oraz był osobą inteligentną. Z tych też powodów mógłby zostać jakimś tam wyżej postawionym żołnierzem, który miałby pod sobą jakiś tam oddział. Poza tym warto spojrzeć na jeszcze inną rzecz. Otóż Vic był osobą moralną i chciał pomagać innym ludziom, jak to było pokazane świetnie na przykładzie jego chorego braciszka, czy też na przykładzie Louise. Vic miał dobre serce, często miał też poczucie pewnej misji, chęć niesienia pomocy.
Można nawet powiedzieć, że Vic cenił bardziej szczęście cudze, to znaczy osób, na których mu zależało, aniżeli swoje własne. W związku z tym Vic mógłby pójść właśnie w stronę pomagania ludziom, no i wykorzystać do tego swoją moralność, sumienność oraz inteligencję. W konsekwencji zostając na przykład lekarzem, sanitariuszem albo prokuratorem, który zamiast zrobić karierę zajmując się tymi medialnymi sprawami, faktycznie chce zamykać przestępców za kratami. Jeśli chodzi o Toniego Cipriani z G T A Liberty City Stories, to oczywistą odpowiedzią byłoby to, że ten podobnie do Tomiego odziedziczyłby biznes po rodzicach, tym razem jednak nie drukarnię, jak to było w przypadku Tomiego, a restaurację, z którą oczywiście mamy styczność jako gracze, zarówno w G T A Liberty City Stories, jak i w G T A trzy. Jak pokazała pozycja Toniego w G T A trzy, gdzie ten był kapo mafii, Toni miał jakieś podstawowe skillsy przywódcze. Stąd pewnie z taką restauracją by sobie bez problemu poradził. Myślałem też nad kucharzem czy kelnerem, ale no jednak w Liberty City Stories widać, że raczej nie byłoby to w pełni zgodne z jego charakterem. Toni bowiem jednak lubił też wydawać rozkazy. Biorąc to pod uwagę, wydaje mi się, że Cipriani nadawałby się na jakieś wyższe stanowisko w firmie. Stanowisko, które miałoby przełożonego, ale także takie, które pozwalałoby mu zarządzać jakimś tam niewielkim zespołem. Chodzi mi o takie stanowisko, które poniekąd miał w mafii. No bo z jednej strony działał pod rozkazami Salwatora, a z drugiej strony sam te rozkazy wydawał. Tak jak chociażby podczas współpracy z Claudem. To wszystko fajnie łączy się moim zdaniem z jego relacją z matką, która lekceważąco go traktowała. Zabiło to w Tonim poczucie, że może on działać zupełnie na własną rękę. Matka tyranka spowodowała to, że Toni nie potrafił sobie w pełni zaufać i zawsze musiał mieć kogoś nad sobą. No i na koniec zostawiłem nieszczęsnego Claude'a, którego w zasadzie nie da się chyba wyobrazić jako kogoś innego aniżeli Hitmana. Niemy psychopata z zerową inicjatywą, który poleci tam, gdzie wiatr zawieje. Zero lojalności i ślepe podążanie za kasą to coś, co po prostu idealnie go opisuje. Archetyp zabójcy. Jak już byśmy mieli jednak coś wymyśleć, może dobry byłby z niego kaskader. No wiecie, skoro był taki nieustraszony, a ryzyka i śmierci się w ogóle nie bał, no to to chyba byłoby coś dla niego. No i ostatnim pomysłem to po raz kolejny zostanie jakimś wyścigowcem. Lecz to tak na maksa na siłę, no bo skoro C J go pokonał z palcem w nosie, a przecież wiemy, jak C J jeździł,
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
no to raczej za daleko w sportach motorowych, no to by on nie zaszedł. No to czekam na wasze komentarze. Oczywiście za krytykę się nie obrażę, a nawet mam nadzieję, że napiszecie coś zupełnie innego niż w filmie zostało przedstawione. W każdym razie na dziś to byłoby na tyle. Trzymajcie się, dziękuję oczywiście patronom, no i do następnego. Strzałeczka.